Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny materiał dotyczący oczywiście Farming Simulator dwadzieścia pięć. Dziś rzecz o nowych uprawach. Jak dobrze wiecie, w F S dwadzieścia pięć będziemy mieli kilka nowych upraw i dotychczas dowiedzieliśmy się o dwóch odmianach ryżu i po-, mamy dosyć ciekawy i obszerny materiał dotyczący szpinaku. Dzisiejszy materiał dotyczy kolejnych dwóch upraw, co do których, e, wcześniej spekulowano i były filmiki, e, były screeny, tak więc czekaliśmy, kiedy Giants potwierdzi, że kolejne dwie uprawy to groszek i zielona, y, fasolka. Dzisiejszy materiał na farmingowym blogu potwierdza te dwie uprawy, natomiast skupia się tylko i wyłącznie na groszku. Informacje dotyczące fasolki zielonej będą przedstawione w późniejszym terminie. Tak więc dzisiaj mówimy o groszku. Zacznijmy od takiej fajnej grafiki, która tutaj została specjalnie przygotowana. Mamy tutaj na tej grafice zaprezentowane etapy wzrostu i fakty dotyczące groszku. Po pierwsze, tak wygląda miniaturka groszku. E, oczywiście tutaj jest odpowiednio duża, a w grze będzie odpowiednio mniejsza. Będzie przeskalowana tak, że w momencie, kiedy będziecie wieźli na przykład ten groszek w przyczepie, no to oczywiście będzie ta miniaturka o wiele mniejsza. Niemniej jednak, no widać zielone kuleczki, co tutaj dużo tłumaczyć. Groszek, ponieważ będziemy zbierali zielony groszek, w związku z tym tak wygląda, całkiem fajnie się prezentuje. Przejdźmy do bardziej istotnych tutaj cech w groszku, jakim jest maksymalny plon na hektar. dziewięć tysięcy sześćset litrów, tak on będzie się kształtował. Przypominam, że zbieramy tylko groszek, tak więc, y, tutaj jeżeli ktoś oczekiwał, że będzie z-, zbierał, nie wiem, osiemdziesiąt tysięcy litrów na hektar, no to raczej nie. Przechodzimy do naste-, następnej cechy, jaką jest średnia cena. Średnia cena będzie się tutaj kształtowała na poziomie trzech tysięcy stu dziewiętnastu dolarów, czy tam euro. E, oczywiście ta cena dotyczy łatwego poziomu, czyli teoretycznie jest to najwyższa średnia cena. Wiadomo, że na poziomach średnich czy tam trudniejszych ten poziom cen jest niższy. Przy takim średnim poziomie cen to przychód ze, z jednego hektara takiej uprawy kształtuje się na poziomie trzydziestu tysięcy, e, dolarów, czyli dosyć podobnie jak to jest, jeżeli chodzi o szpinak, tyle tylko, że tam w przypadku szpinaku trzeba byłoby ten szpinak zbierać dwukrotnie, żeby właśnie takie przychody były wygenerowane. Nie mówimy tutaj o zyskowności, bo sprzęty do zbioru zarówno szpinaku, jak i groszku, no to można wnioskować, że no musimy przerabiać to. Ale jak będzie to odbierane, e, czy też podobnie jak szpinak, to się dowiemy w następnych materiałach.
Przechodzimy dalej, czyli mamy tutaj już y, średnią cenę, mamy plony, przechodzimy do liczby nasion na hektar. Ta informacja może jest dla kogoś bardziej po-, jakaś potrzebna. Tutaj w każdym razie jest podana dwieście pięćdziesiąt litrów, z tego co pamiętam, na przykład szpin-, szpinak to jest dziesięć litrów, więc tutaj jest znacząca różnica. No i przechodzimy do rzeczy równie istotnych. Okres wegetacji, okres wzrostu to cztery miesiące. W związku z tym mamy cztery etapy wzrostu. Pierwszy etap, drugi, trzeci, czwarty etap jest to etap, kiedy uprawa jest gotowa do zbioru. Za chwilę Wam zaprezentuję, y, odpowiednio duże screeny, na którym mam, macie całe pola w poszczególnych etapach wzrostu. W każdym bądź razie cztery etapy wzrostu, ponieważ tutaj, y, są cztery miesiące, kiedy rośnie ta uprawa. Termin siewu marzec, kwiecień, bardzo fajnie, z racji tego, że wcześnie groszek wysiewamy i dosyć krótki etap wzrostu, może nie tak aż jak to w przypadku szpinaku jest, ale cztery miesiące. To spowoduje, że jeżeli w marcu zasiejemy, możemy zebrać w lipcu i zasiać na przykład trawę jeszcze w tym lipcu, tak więc możemy spokojnie zebrać z jednego pola dwie uprawy, może nawet trzy, chociaż tutaj tu już raczej byśmy chyba się nie zmieścili. W każdym razie spokojnie można sobie zrobić coś takiego, że w pierwszym roku siejemy w marcu groszek, zbieramy go w lipcu, siejemy trawę, zbieramy jeszcze jesienią trawę, później trawa rośnie do następnego roku, w, powiedzmy w kwietniu zbieramy trawę i w kwietniu jeszcze siejemy groszek. W związku z tym w ciągu tego całego cyklu możemy trzy razy zbierać, tak więc tak naprawdę z całego pola, tak więc to jest fajne. Podobnie jak to jest w przypadku owsa w Farming Simulator dwadzieścia dwa. Tak więc cztery miesiące. No i tutaj terminy siewu, to o czym mówiłem. Wcześniej siejemy marzec, kwiecień. Mamy tutaj taką sytuację, że pierwszy i drugi termin. I jeżeli chodzi o terminy zbioru, to mamy lipiec, wrzesień. Lipiec, z racji tego, że w momencie, kiedy zasiejemy w pierwszym terminie, to po czterech miesiącach, a do września, tak więc w październiku mamy taki efekt, że w październiku uschnie nam ta uprawa i tak wygląda właśnie efekt w momencie, kiedy uprawa uschnie, a tutaj mamy pokazane pole, jak będzie one wyglądało w momencie, kiedy zbierzemy tą uprawę, przy czym tutaj kombajn, który zbiera, zostawia też resztki i tutaj jeszcze będzie taka tekstura, która będzie jak gdyby pokazywała, że te resztki są. Przechodzimy teraz do prezentacji etapów wzrostu na dużych screenach, tak jak przed chwilą obiecałem. No i tutaj mamy pierwszy etap wzrostu. Może to być kwiecień, względnie maj, w zależności kiedy został ten groszek wysiany. Dosyć taki rzadki. W następnym etapie wzrostu widać, że on tutaj wzrósł, natomiast dalej też taki rzadki. Nie będę tutaj przybliżał, ponieważ te screeny, które dostałem od Giants, one nie są w jakiejś takiej wybitnej jakości, <laughs> szczerze mówiąc, tak więc no tak się to prezentuje. Następny etap wzrostu No tutaj już jest ładniej, fajnie to mi się, to mi się podoba, a najfajniejszy jest już etap, czyli gotowość do zbioru i tutaj ten groszek już jest taki, wypełnia te luki, chociaż może być też kwestia tego, że kąt, pod którym jest zrobione te ujęcie, jest taki, że jeżeli są jakieś luki, to ich tak nie będzie widać, chociaż na innych ujęciach z góry widać, że to jest w miarę tak wszystko tutaj ładnie zagęszczone, więc to fajnie wygląda, podoba mi się ten groszek, no ale tak jak powiedziałem, te zdjęcia, te, te screeny nie są jakieś wybitne, dobrej jakości, tak więc nie oczekujcie, że ja tutaj zaraz będę scrollował i tutaj wszystko wyciągniecie w szczegółach, na to będziemy musieli jeszcze chyba poczekać. No i następny etap to jest etap po zbiorze. Przy czym, tak jak wspomniałem, tutaj jeszcze nie widać tych resztek, które generalnie generuje kombajn. Natomiast tak to wygląda i ostatni etap w momencie, kiedy ów groszek nie zostanie zebrany i bodajże w październiku, jeżeli się nie mylę, uschnie, czyli tak będzie wyglądał. Dosyć też ciekawie. Liczyłem, że ten groszek będzie można zebrać właśnie też w takiej formie, jak on uschnie, w tym sensie, że na groch, a nie groszek. Nie wiem, może moderzy to zrobią. Liczymy na radosną twórczość mo- moderów w tym temacie, co nie? Jeżeli tą teksturę tak odpowiednio podkoloryzujemy, jeszcze tutaj dołożymy troszeczkę e, takiej, nie wiem, bardziej brązowego koloru, no to wtedy ten groszek będzie wyglądał jak taki, który będzie można zebrać na groch. Bo w sumie fajnie by było, gdyby to można było zebrać na groch. A być może będzie można to zebrać na groch, ale o tym się przekonamy w przyszłości. A jak nie, no to mi się wydaje, że moderzy ogarną taką <laughs> sytuację, co nie? Fajnie by to było. Przechodzimy tutaj do maszyn, bo pewnie to was bardzo interesuje, tak więc z dniowym wyprzedzeniem fact sheety. To akurat mamy zestawik, który poznaliście tydzień temu, John Deere trzydzieści sześć pięćdziesiąt i siewnik, który był prezentowany w ostatnich fact sheetach. To teraz wiemy, co tutaj jest wysiewane. Wysiewany jest groszek. Tutaj jeszcze wracamy właśnie do tych materiałów. Podoba mi się tutaj ta tekstura, gdzie jest tak trochę przejaśnione, jak gdyby tutaj sucho było. No i też tutaj jest fajnie pokazane, że te zagłębienia nie będą takie bardzo duże, jak to było na, na tych prezentacjach pokazane, tylko no tak kulturalnie to wygląda i to mi się bardziej podoba niż to było wcześniej, na tych wcześniejszych materiałach. No ale to tam było po prostu pokazane, że da się, no się da, a tutaj już jest chyba tak, jak powinno być, że te wgłębienia niekoniecznie są takie duże. W każdym razie w taki sposób będziemy wysiewali groszek. No i tutaj jest inne ujęcie, równie ładne, które przedstawia właśnie tutaj ten cały zestaw. No i jeszcze przypomnienie z fact sheetów, że tutaj ten znak zapytania, no to właśnie ikonka groszku. Co ciekawe, nie ma tutaj fasolki, czyli fasolkę będziemy siali planterem, a nie siewnikiem, czyli tym siewnikiem punktowym. No nie wiem, zobaczymy. Jak wyjdą takie siewniki punktowe, to będziemy wtedy wiedzieli, o co come on. Dobra, przechodzimy dalej, bo pewnie was interesuje ta oto bestia. Tak więc Oxbo, mocno eksploatowana marka. Już Farming Simulator dwadzieścia dwa doczekała się swojego D L C.
No i oczywiście też były takie zakusy, że no, no to w Farming Simulator dwadzieścia pięć będą właśnie tego typu maszyny do zbioru właśnie między innymi groszku. Tak więc do groszku będziemy używali między innymi, być może jest ich więcej, kombajn firmy Oxbo, który się tutaj nazywa E P D pięćset czterdzieści E. Sprawdziłem sobie to na stronie producenta i ten kombajn ma moc chyba czterystu koni mechanicznych. Pojemność tutaj zbiornika na groszek to jest chyba trzy tysiące siedemset trzydzieści litrów, czyli z hektara no to w sumie dwa razy będziemy wyładowali, czy tam więcej, już nie pamiętam, jakie tam były te plony. Tak więc spoko. I dodatkowo szerokość tutaj chyba robocza to wiem, że w obrysie kombajn nie ma nawet czterech metrów i chyba w obrysie ta przystawka też nie ma czterech metrów. Ale podejrzewam, że w Giants, no nie wiem, być może zrobi cztery metry, chyba względnie ta szerokość tam jest, już nie pamiętam, ale nie, niecałe cztery metry. Tam trzy dziewięć albo trzy osiem, tak więc tyle, co sobie tam obejrzałem. No tak jak powiedziałem, czterysta koni mechanicznych ten sprzęcik ma. Prędkość roboczą, przynajmniej tak w katalogu tam stoi, siedem kilometrów na godzinę. Natomiast w transporcie już nie pamiętam. Fajnie to wygląda, bodajże dwadzieścia pięć ton waży. Fajny, fajny sprzęcik. I tutaj widzimy, jak jest zbierany ten groszek. On nie jest to taki jakiś wysoki. I widać od razu później tekstury po zbiorze. Mamy tutaj teksturę. I później rozdrobione te zielone części. W związku z tym mamy coś takiego, że tutaj część, gdzie leżą te rozdrobione części groszku, tak? Znaczy nie leżą, a tutaj gdzie leżą, nie? Tak on się prezentuje, ten kombajn. Dosyć fajna maszyna, szczerze mówiąc. I ten kombajn, jak wielu już, już pewnie widziało, to, to jest, był pokazany jak gdyby na chyba pierwszym factsheetie. <laughs> Ponieważ tam na tym zdjęciu zbiorowym stoi chyba ten kombajn właśnie. Tam wiele osób zgadywało i właśnie wskazywało, że coś takiego do zbioru groszku będzie tam na tym zdjęciu, takim słabej jakości. Tak więc fajna maszynka, szczerze mówiąc. No i te Oxbo jest tutaj mocno eksploatowany. Na następnym ujęciu widać właśnie taki majestat tej maszyny. I fajne ujęcie, szczerze mówiąc. Fajnie jest to zrobione. Fajna maszynka. No i w sumie, i w sumie ta maszyna też jest przeznaczona, w katalogu przynajmniej jest to tak napisane, do zbioru między innymi jeszcze fa- fasoli. I tam jeszcze inne uprawy. Bób zbiera, no jeszcze chyba jakieś tam uprawy dodatkowe już nie doczytałem. Wiem, że chyba do czterech upraw generalnie ten model jest wykorzystywany. Są starsze modele i to jest chyba topowy ich najnowszy model, z tego co mi się wydaje. Oczywiście teraz jest po rebrandingu, tak więc to się nazywa Oxbo, a starsze modele mogą się nazywać e, trochę inaczej, ale generalnie to chyba właśnie o to chodzi, że to jest właśnie ta fajna maszyna. Tutaj jest ujęcie fajnie takie z góry, właśnie o którym mówiłem, że tutaj na tym ujęciu, chociaż nie, widać, że są takie wolne miejsca, ale tu ujęcie jest kozak, co nie? Fajnie tak wygląda. Fajnie jest zrobione, autentycznie. Tu mi się podoba prezentacja tej uprawy, bo są fajne też takie zdjęcia. No może one nie, niewybitnie są wy-, wyraźne, tak? No bo zaraz będziecie chcieli tutaj mocno przybliżać, może Giant się tego boi. Na tym etapie trawa fajnie wygląda, bo tutaj jest kombajn, który rozładowuje się, tak? Więc jeżeli ktoś myślał, że nie będzie Fendta, być może były takie osoby, to oczywiście Fendt będzie, bo i wcześniej był pokazany ten Fendt, tak więc dlaczego nie miałoby go nie być? Mam przyczepę Brantnera i tutaj rozładunek jest w tym momencie przepraco-, prze-, prze-, przeprowadzany. To ujęcie jest z amerykańskiej mapki, tak więc też fajnie. No i ostatnie ujęcie, tutaj kombajn rozładowuje się, tutaj co istotne, jak się rozładowuje oczywiście. No i ostatni screen, równie istotny, rozładunek, to jest bardzo ważne. Tu mamy ten kombajn Oxbo, który się właśnie rozładowuje i zapewne was tutaj zainteresuje, w jaki sposób on się tutaj rozładowuje, no bo ten groszek się raczej tak wylewa do przyczepy, na przyczepie on się tak prezentuje, na przyczepie jest spoko moim zdaniem, a to, że się wylewa, no to jest standard giantowski. Ja oglądałem filmiki na YouTubie, jak on się rzeczywiście rozładowuje, no i to dosyć fajnie tam wygląda, bo tam jest trochę bałaganu związa-, związanego z tym rozładunkiem, wiadomo, ten groszek sobie lata tam, no ale to w farmingu tak wygląda. Tutaj mamy jeszcze ujęcie na pole. Tutaj jest jakiś staw, o, to trzeba, nie, to rzeka pewnie, bo to amerykańska mapa, tak więc to trzeba jeszcze będzie przy-, przyfilować, ale jak zwykle mm, są te mgły i tam człowiek nie dosiągnie wzrokiem, co tam się więcej kryje. W każdym razie, zresztą może niekoniecznie to interesuje. No i na koniec jeszcze ujęcie pola, pole groszku, tak? Tutaj trzeba wziąć pod uwagę, zielony to jest groszek, a ten biały taki wymucony to jest groch. My tutaj mamy do czynienia z groszkiem. Tak więc fajnie to wygląda tutaj. Próbuję się tutaj dopatrzyć, co jest tam w drugim planie, ale Giant wrzuca te mgły. Widzę, że tu jakieś skały, tak fajnie to wygląda, co nie? Czyli jak sobie tak po-, pomyślałbym, że chciałbym powiększyć te pole o ten las, to tutaj chyba będzie bariera naturalna. <laughs> Fajnie to jest zrobione. Dobra, i na drugim screenie, tak jak często narzekam na tą mgłę, że mi nie jest potrzebna, albo na te God Rays, to tutaj naprawdę to robi robotę. Oczywiście, fajnie to wygląda, rzeczywiście. Tutaj jest fajnie zrobione te ujęcie i widać, że to ma potencjał. Ale jak to jest zrobione tak delikatnie, a nie tak, że na trzy metry tylko widzisz, bo jest taka gęsta mgła. A więc tutaj naprawdę mi się podoba ten efekt. I to jest ujęcie chyba tak, tylko że z innego... Nie, to jest chyba na te same... No, bo widzę, że tutaj te skały. Dobra, nie wnikajmy, co tam jest w drugim planie. Zobaczymy sobie jeszcze właśnie. O, tutaj jest chyba... Wcześniej było ujęcie stamtąd, a teraz jest z drugiej strony, na to same pole. Podejrzewam tutaj, co to jest za stodoła? Coś tam będzie ukrytego w środku? Nie wiem, czy to będzie można wykorzystać i coś naprawić, bo tutaj desek brakuje gdzie, gdzie. No nie, nie mam pojęcia. W każdym razie, aha, i tutaj rzeka płynie. No bo tutaj na tym mi się wydaje, że przed tymi skałami to jest rzeka.
No i kończymy właśnie takim ujęciem. To tyle, jeżeli chodzi o temat groszku. Następny temat dotyczący fasolki najprawdopodobniej w przyszłości, ponieważ na, na blogu w ostatnim zdaniu jest napisane, że y, informacje dotyczące zielonej fasolki poznacie wkrótce. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o groszek. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tej, chociażby tej fajnej maszynie, którą teraz widzicie, i o samej uprawie. Bo moim zdaniem całkiem ciekawie to się tutaj zapowiada. Pozdrawiam, Anton.